Unia Europejska wydaje miliardy dolarów na ekoszaleństwo, które przynosi zerowe zyski?
Ekoszaleństwo, które odbywa się na terenie Unii Europejskiej, ale także na arenie Rzeczpospolitej, choćby w kontekście zielonych podatków czy E T S. Jak wyliczył jeden ze szwajcarskich banków, kosztowało to Unię Europejską dwieście osiemdziesiąt siedem miliardów dolarów i w tym samym raporcie pojawiła się informacja, że dla środowiska przyniosło to zyski na poziomie bliskie zeru.
Rzeczywiście, raport jednego ze szwajcarskich banków potwierdza słowa Karola Nawrockiego, ale pochodzi on z dwa tysiące jedenastego roku, więc jest już nieaktualny. Nowe dane mówią coś zupełnie innego. Z raportu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wynika, że dzięki unijnemu systemowi handlu emisjami gazy cieplarniane spadły nawet o dwa i pół procent każdego roku. Unijny system handlu emisjami to narzędzie do walki ze zmianą klimatu. Działa na zasadzie płać za emisję. Firmy muszą kupować uprawnienia do emitowania C O dwa. Im więcej emitują, tym więcej płacą. System motywuje ograniczenia emisji i inwestowania w czystsze technologie. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku emisje z zakładów i elektrowni zmniejszyły się o czterdzieści siedem procent w porównaniu z rokiem dwa tysiące piątym. Handel emisjami przyniósł państwom Unii Europejskiej dodatkowe pieniądze. Od dwa tysiące trzynastego roku zebrano sto siedemdziesiąt pięć miliardów euro, z czego Polska dostała dziewięćdziesiąt cztery miliardy złotych. Odnotowano również straty po stronie przedsiębiorstw, które emitowały dwutlenek węgla. Nie są to straty Unii Europejskiej.